Cześć wszystkim i witam w pierwszym odcinku cyklu analiz funduszy na polskiej scenie inwestycyjnej. Czy wiecie, że ponad 79% polskich inwestorów już inwestuje w ETF-y, a jednocześnie 380 miliardów złotych, czyli około 95% aktywów rynku funduszy, wciąż tkwi w tradycyjnych funduszach TFI? Nazywam się Artur i analizuję fundusze, żebyście wy nie musieli. Dzisiaj będziemy mówić o fundamentalnych różnicach między ETF a TFI, czyli tradycyjnymi funduszami inwestycyjnymi, dwoma najważniejszymi sposobami inwestowania w fundusze w Polsce. Różnice są ogromne od tego, jak szybko możecie sprzedać swoje jednostki, przez wysokość kosztów, aż po to, kto faktycznie zarządza waszymi pieniędzmi. Zostańcie do końca, bo pokazuję wam też konkretne liczby. Ile kosztuje inwestowanie w najpopularniejsze fundusze w Polsce i dlaczego różnice w stosunku do ETF są aż tak absurdalne. Teraz 5 najważniejszych różnic między ETF a tradycyjnymi funduszami. I uwierzcie, że te różnice mogą być decydujące dla waszego portfela. Pierwsza z nich to notowanie i sposób obrotu. ETF-y są notowane na giełdzie papierów wartościowych i można je kupić i sprzedawać jak akcje w trakcie całej sesji giełdowej. W Polsce jest to od 9 do 17. Składacie zlecenie, a transakcja realizuje się praktycznie błyskawicznie. Tradycyjne fundusze? No to już zupełnie inna historia. Jednostki uczestnictwa nie są notowane na giełdzie co do zasady. Nabywamy je bezpośrednio w funduszu lub przez dystrybutorów, a transakcje realizowane są po cenie z końca dnia. A więc składacie zlecenie powiedzmy o 10 rano, a cena będzie ustalana dopiero po zamknięciu rynku. Dlaczego? No kluczowy tutaj jest proces wyceny aktywów netto, tak zwanego NAV-u. Druga różnica to zarządzanie portfelem, sposób zarządzania portfelem. ETF-y są zarządzane pasywnie, to znaczy, że odwzorowują określony indeks bez aktywnej selekcji instrumentów. Czyli jeśli powiedzmy indeks WIG20 rośnie o 3%, no to taki ETF na WIG20 też powinien urosnąć o 3%. Fundusze tradycyjne często zarządzają funduszami aktywnie. Zarządzający portfelem podejmują decyzje o składzie portfela, kupują i sprzedają akcje lub inne klasy aktywów, oczywiście w zależności od strategii danego funduszu, w celu osiągnięcia lepszych wyników niż benchmark. To jak różnica między kupnem gotowego garnituru a zleceniem takiego szytego na miarę. Następna różnica to struktura kosztów. I tutaj będzie bardziej dobitnie. ETF-y mają zazwyczaj znacznie niższe opłaty za zarządzanie i mówimy tutaj o niemałych różnicach. ETF-y mogą być kilka, a nawet kilkanaście razy tańsze.
Tradycyjne fundusze w towarzystwach pobierają wyższe opłaty, szczególnie w funduszach aktywnie zarządzanych. No jest to dosyć logiczne, płacicie za pracę zarządzającego, za zespół analityków, za cały research, a także dodatkowe opłaty za tak zwany performance, czyli mówiąc kolokwialnie pobicie benchmarku. Czwarta różnica to płynność i transparentność. ETF-y oferują wysoką płynność, możecie je sprzedać w każdej chwili podczas sesji giełdowej. Plus mają pełną transparentność składu portfela, wiecie dokładnie, w co inwestujecie. Natomiast tradycyjne fundusze mają ograniczoną płynność. Realizacja zleceń następuje po cenie z końca dnia, a transparentność składu portfela jest tutaj mniejsza. Często dowiadujemy się o składzie funduszu z miesięcznym czy kwartalnym opóźnieniem. Z dokumentów takich jak prospekty emisyjne czy Key Investor Information Document możemy dowiedzieć się dużo o samej strukturze funduszu, na przykład jaką obiera strategię, czy posiada swój benchmark, jeżeli tak, to czy jest on funduszem indeksowym trackującym czy replikującym indeks, jakie klasy aktywów mogą znaleźć się w portfelu, na jakie rynki czy sektory będzie miał ekspozycję, strukturę opłat i kosztów, jaki jest jego profil ryzyka oraz jakim celom inwestycyjnym będzie służył. Czy to na przykład agresywny wzrost, zyski z dywidend, prezerwacja kapitału i tym podobne. Również skalę ekspozycji na dane klasy aktywów, czyli restrykcje odnoszące się do limitów inwestycyjnych minimum, maksimum, możliwość wykorzystania instrumentów pochodnych do zabezpieczenia ryzyka, czy poziom zlewarowania, a także wiele innych. Piątą różnicą jest minimalna kwota inwestycji. ETF-y mają zazwyczaj niższe progi wejścia, a wręcz powiedziałbym bardzo niskie. Często można zacząć od kilkudziesięciu złotych za cenę jednej jednostki takiego ETF-a. Natomiast fundusze tradycyjne często wymagają wyższych kwot minimalnych. No tutaj najczęściej od 1000 złotych w górę. Czasem zdarzają się fundusze, których jednostki możemy nabyć za kilkaset złotych. Natomiast często te kwoty są nawet znacznie większe, jeśli chodzi o fundusze specjalistyczne. Częstym zjawiskiem jest również fakt, że pierwsza minimalna inwestycja jest ustawiona powyżej progu, który dotyczy kolejnych inwestycji, czyli powiedzmy, że pierwsza inwestycja wymagana minimalna to jest 10 tysięcy, natomiast przy kolejnym dokupywaniu jednostek uczestnictwa taki próg minimalny będzie to na przykład 5 tysięcy. I teraz przejdźmy sobie do struktury rynku w bieżącym 2025 roku. Te liczby potrafią zszokować, znaczy przynajmniej mnie. W lutym tego roku aktywa krajowych funduszy inwestycyjnych osiągnęły rekordowy poziom 393,5 miliarda złotych. To oznacza wzrost o prawie 1,5% tylko w ciągu miesiąca. W styczniu wzrost wyniósł 2,3%. Rynek pędzi ku psychologicznej barierze 400 miliardów złotych. Są duże szanse na to, że w kolejnych miesiącach zostanie ona przebita.
Ale uwaga na te liczby, to głównie tradycyjne TFI, tradycyjne fundusze. I te ETF-y stanowią tutaj wciąż mały ułamek rynku. Aktywa funduszy ETF w Polsce w marcu bieżącego roku wzrosły o 38 milionów złotych do rekordowego poziomu 878,5 miliona złotych. W kwietniu kolejny rekord, bo 930 milionów, to wzrost o prawie 6% w ciągu miesiąca. Ale najciekawsza jest dynamika. W pierwszych 4 miesiącach 2025 roku aktywa ETF-ów wzrosły o ponad 27%, a w analogicznym okresie w bieżącym roku wzrosły o 11,5%. ETF-y rosną więcej niż dwa razy szybciej niż rok temu. Jest jeszcze jeden fascynujący fakt według mnie. Według ogólnopolskiego badania inwestorów w 2024 roku już 57% ankietowanych inwestowało w ETF-y w ciągu ostatnich 12 miesięcy i jest to najwyższy wynik w historii takiego badania. Dla porównania w 2018 roku tylko 9% inwestorów deklarowało posiadanie ETF-ów w swoim portfelu. Co to oznacza? Choć pod względem aktywów ETF-y to wciąż niecały procent rynku, no jednak popularność ich, jak widzimy, błyskawicznie rośnie. Mamy tu do czynienia z prawdziwą rewolucją w świadomości aktualnie inwestorów. Teraz skupimy się trochę na zrozumieniu mechanizmów działania obu typu funduszy. I teraz musimy zagłębić się w to, jak one faktycznie działają. Zaczniemy sobie od ETF-ów i one mają według mnie dosyć fascynujący mechanizm. To znaczy fundusz ETF codziennie publikuje koszyk aktywów, które chce utrzymywać w swoim portfelu, a jego celem jest odwzorowanie wyników wybranego indeksu. Czy na przykład w Polsce będzie to WIG20, czy na rynki globalne, amerykańskie S&P 500. Inwestorzy kupują i sprzedają jednostki ETF na giełdzie w czasie rzeczywistym, czy podobnie bardzo jak akcje. Za płynność i prawidłową wycenę odpowiadają natomiast animatorzy rynku, tak zwani AP, Authorized Participants, którzy tworzą i umarzają jednostki ETF w odpowiedzi na popyt i podaż, dbając również o to, by cena ETF-ów nie odbiegała od wartości aktywów netto. Jako inwestor możesz również otrzymywać dywidendy z takiego ETF-u, oczywiście jeśli fundusz je wypłaca z tytułu posiadanych w portfelu akcji. I przejdziemy sobie teraz do tego, jak wygląda struktura TFI. No one działają zupełnie na innej zasadzie niż ETF-y.
I tutaj takim głównym, znaczy może nie głównym, no ale dosyć istotną różnicą jest to, że towarzystwo funduszy inwestycyjnych jest niezależne od funduszu, którym zarządza. To znaczy, to nie jest tak, że pieniądze inwestora trafiają, który inwestuje, kupuje jednostki danego funduszu, trafiają do puli towarzystwa, że to towarzystwo te pieniądze faktycznie posiada. No nie. Tutaj to tak nie działa. <clears throat> Te aktywa są całkowicie oddzielone od aktywów takiego towarzystwa. Natomiast towarzystwa same w sobie zarabiają no, najbardziej na pobieraniu opłat za zarządzanie takim funduszem. Proces wygląda tutaj w przypadku funduszy tradycyjnych tak, że towarzystwo tworzy fundusz, pozyskuje środki od inwestorów poprzez sprzedaż jednostek uczestnictwa, inwestuje ten zgromadzony kapitał, zgodnie oczywiście ze strategią funduszu, ze wszystkimi regulacjami. Jeśli tutaj mówimy o funduszach, które są marketowane i których jednostki uczestnictwa są sprzedawane na europejskich giełdach, no to główne takie dwie dyrektywy UCITS oraz AIFMD. No i oczywiście monitoruje ten rynek i dostosowuje w razie potrzeb ten portfel do zmieniających się warunków. I tutaj przy tej okazji można jeszcze w sumie powiedzieć o dosyć ważnej rzeczy. Tak jak wspomniałem, no akurat dla rynków marketowanych na rynkach Unii Europejskiej, no to właśnie te dwie dyrektywy, no całkiem niedawno doszła jeszcze jedna dyrektywa SFDR, która bardziej właśnie skupia się na kwestiach dosyć ostatnio popularnych około ESG i całego zrównoważonego rozwoju biznesu. Więc to jest jakby kolejna paczka regulacji unijnych, którą fundusze muszą spełniać i do której muszą się dostosować. Natomiast, no, tak jak wspomniałem, ta dyrektywa UCITS, AIFMD oraz no, przede wszystkim prospekty emisyjne. Tak? To znaczy prospekt emisyjny musi w pierwszej kolejności być zgodny z dyrektywą UCITS, no powiedzmy, dajmy na to tu dyrektywą UCITS, tak? No to jest akt nadrzędny. No ale do tego może mieć, prospekt może zawierać informacje o powiedzmy jakichś limitach. Dajmy na to fundusz akcyjny, w którym w prospekcie będzie zapisane, że minimum 80% czy nawet minimum 90% aktywów netto będzie zainwestowane w klasę aktywów w akcje. I tutaj to są również wymogi, które już jakby samo towarzystwo na siebie nakłada, ale które musi spełniać.
I teraz przejdźmy sobie dalej, jakby do kolejnego oczywiście porównania. I tutaj warto zaznaczyć, że no fundusze, te praktyczne różnice w dostępności dla inwestora inwestycji w taki fundusz ETF czy fundusz tradycyjny są bardzo duże, nawet ze względu właśnie na te minimalne kwoty, o których już trochę wcześniej wspomnieliśmy. No i tutaj możemy zacząć od tego, że ETF-y można kupować tylko przez rachunek maklerski. No, oznacza to, że musicie mieć po prostu konto w domu maklerskim lub w banku oferującym usługi maklerskie. Może brzmi to skomplikowanie, ale dzisiaj to jest naprawdę bardzo proste. No, większość banków oferuje takie usługi, założenie, prawdopodobnie są duże szanse, że jeśli macie już konto w danym banku, no to ten bank też usługi maklerskie takiego domu maklerskiego również oferuje. Jeśli chodzi o minimalne kwoty w przypadku ETF-ów, no często to cena jednej jednostki ETF. Powiedzmy, na przykład dajmy tutaj beta ETF WIG20 TR kosztuje około 25 do 300 zł za jednostkę uczestnictwa. To znaczy, że za te 25-30 zł możecie już mieć jakąś minimalną, ale już mieć ekspozycję na 20 największych spółek z GPW. No, tradycyjne fundusze są dostępne na różne sposoby. Możecie je kupować bezpośrednio w Towarzystwie Funduszy Inwestycyjnych, przez banki, przez platformy inwestycyjne, czy po prostu przez innych dystrybutorów. No, a najbardziej popularne z opcji no to jest bezpośrednio w towarzystwie lub przez dystrybutora. No i oczywiście takie rozwiązanie jest na pewno wygodniejsze dla osób początkujących. No, to fundusze zarządzane aktywnie przez doświadczonych fund managerów, no to jest jednak coś, co chyba jest rekomendowane bardziej dla osób początkujących, które nie miały wcześniej styczności z rynkami kapitałowymi, no bo to wymaga tak naprawdę zapoznania się z dokumentacją danego funduszu, określeniem profilu swojego ryzyka, tak, na jakie ryzyko jesteśmy w stanie, jakie jesteśmy ryzyko w stanie podjąć, no i dobrać sobie odpowiedni typ funduszu. No ale tutaj oczywiście minimalne kwoty będą niebotycznie wyższe w porównaniu do ETF-ów. Najczęściej inwestycja w jednej, jakby pierwsza inwestycja to są najczęściej od około 1000 zł, choć niektóre fundusze pozwalają już na inwestowanie od 100, 200, 300 zł miesięcznie w ramach planów systematycznych.
Kolejną kwestią jest płynność i godziny handlu. To też jest jedna z najważniejszych różnic praktycznych. Tutaj ETF-y kupujecie i sprzedajecie w dowolnym momencie trwania sesji giełdowej, tak? Czyli powiedzmy tam od tej 9 do 17 składacie zlecenie na giełdzie, widzicie aktualną cenę, transakcja realizuje się natychmiast. Znaczy składacie zlecenie oczywiście poprzez brokera u swojego brokera. Czyli to jest bardzo podobne do tego, jakbyśmy sobie chcieli kupić akcje. Natomiast tradycyjne fundusze mają tutaj już zupełnie inne zasady. Zlecenia możecie składać w godzinach pracy dystrybutora, ale realizacja następuje po cenie ustalonej na koniec dnia, czyli po wyliczeniu aktywów netto. Składacie zlecenie o 11, ale czy fundusz zyskał, czy stracił w ciągu dnia, no to dowiecie się oczywiście dopiero wieczorem. Dodatkowo od złożenia zlecenia umorzenia do otrzymania środków może minąć kilka dni roboczych. No w przypadku ETF-a pieniądze macie na koncie w zasadzie już następnego dnia. I ta różnica może być kluczowa w niespokojnych czasach na rynku. Jeśli rynek gwałtownie spada, no ETF możecie sprzedawać w dowolnej chwili. To też oczywiście nie jest tak, że ludzie, którzy mają w swoich portfelach ETF-y, monitorują to codziennie. Raczej tak się nie dzieje, ale no mimo wszystko tutaj taka możliwość jest. No z tradycyjnymi funduszami musicie czekać do końca dnia, nie wiedząc, po jakiej cenie dokładnie nastąpi realizacja umorzenia jednostek, tak zwanej redempcji. No i tutaj no to jest taka chyba dosyć kluczowa różnica, według mnie przynajmniej, tak? Ta kwestia dostępności. I tutaj chciałbym Wam pokazać, to jest jako przykład, tylko potraktujcie jako przykład. Chciałbym, żebyśmy się przyjrzeli, jakie fundusze są najpopularniejsze w Polsce w 2025 roku. Chodzi tutaj o ofertę u polskich brokerów, nie chodzi mi tutaj o polskie fundusze, czyli powiedzmy polskie fundusze na polskie indeksy typu WIG20, natomiast takie oferowane u polskich brokerów. Wśród ETF-ów no tutaj prym wiedzie m.in. iShares MSCI World UCITS ETF. Ten fundusz daje ekspozycję na globalny, rynek akcji rynków rozwiniętych. Jest jednym z najczęściej wybieranych ETF-ów przez polskich inwestorów. Szereg oczywiście też ETF-ów z ekspozycją na rynki amerykańskie na indeksie S&P 500. Kolejny ETF dosyć popularny w Polsce, lubiany przez polskich inwestorów, to ETF WIG20 TR, portfelowy FIS, najpopularniejszy polski, znaczy jeden z najpopularniejszych polskich ETF. Odzwierciedla on indeks WIG20 TR, czyli 20 największych spółek z naszej warszawskiej giełdy. Natomiast wśród funduszy tradycyjnych Tutaj liderem dalej pozostaje PKO TFI z aktywami około 59 miliardów złotych. I w lutym tego roku zanotowano największy przyrost aktywów, bo aż 1,5 miliarda złotych w jednym miesiącu. Najpopularniejszy z nich to PZU Akcji Polskich, Fundusz Akcji Uniwersalnych, regularnie zajmujący czołowe miejsca w rankingach popularności i wyników oraz PZU Akcji Małych i Średnich Spółek skupiający się na polskich spółkach z segmentu mniejszych i średnich przedsiębiorstw, również bardzo wysoko oceniany przez inwestorów i analityków. Teraz pokrótce może przejdźmy sobie przez taki aspekt profilu inwestorów. Tak? Profil inwestora, który wybiera ETF-y, profil inwestora, który wybiera TFI. To oczywiście <laughs> wcale nie znaczy, że powiedzmy ktoś, kto trzyma w portfelu ETF-y, nie może inwestować w tradycyjne fundusze i vice versa. Tak się też często dzieje. No ale tak bardzo ogólnie, jakbyśmy mieli do tego podejść, to kto wybiera ETF, a kto fundusze tradycyjne. I to też pokazuje różnicę między tymi dwoma produktami inwestycyjnymi. No, z doświadczenia wiem też, że pracownicze programy często świadczą właśnie możliwość inwestowania w danym towarzystwie w jednostki uczestnictwa funduszy z danego towarzystwa i to jakby no tutaj nie mamy za bardzo wyboru, tak? Jeśli do takiego programu zapisujemy, nasz pracodawca część naszych dochodów miesięcznych przeznacza właśnie na taki program. No i wybierając to, tego towarzystwa zazwyczaj nie możemy wybrać, mamy po prostu pracodawcą podpisaną umowę z jednym albo może z dwoma towarzystwami. Jedyne, co możemy zrobić, no to zazwyczaj po prostu pochylić się nad funduszami, w które możemy zainwestować. Zazwyczaj mamy możliwość wyboru alokacji funduszy, tak? Czyli możemy sobie wybrać fundusze, czy to obligacyjne, czy akcyjne i ustalić, jaka proporcja tej wpłaty, którą będzie dokonywał nasz pracodawca, będzie szła na fundusz, powiedzmy właśnie taki akcyjny, a jaka część na fundusz obligacyjny. No ale wracając do tutaj porównania tych profili inwestorów, no typowy taki inwestor ETF w Polsce to najczęściej osoba z takim długoterminowym horyzontem inwestycyjnym. No według badań znacząca większość inwestuje w ETF w horyzoncie powyżej 5 lat i są to osoby świadome kosztów inwestycji, często z pewnym też już doświadczeniem giełdowym. No bo żeby w takiego ETF-a zainwestować jakoś tak racjonalnie powiedzmy, no to już jakąś bazę wiedzy musimy posiadać, tak? Chociażby czym jest właśnie owy wcześniej wspomniany indeks S&P 500, No po prostu musimy wiedzieć, co to znaczy, tak? Czym jest indeks, co on trackuje i tak dalej. I co ciekawe, inwestorzy ETF-ów preferują pasywne strategie, tak? I dywersyfikację portfela. No to jest dosyć naturalne, no bo te ETF-y to jest właśnie forma pasywnego inwestowania. I to często także młodsi inwestorzy właśnie są otwarci na nowsze rozwiązania inwestycyjne i wybierają właśnie ETF-y. A typowy natomiast inwestor takiego tradycyjnego funduszu ma bardziej zróżnicowany profil. No tutaj horyzont czasowy różni się w zależności od funduszu oczywiście, od krótkiego w funduszach pieniężnych do dłuższego w funduszach akcji. Co ważne, inwestorzy w tradycyjnych funduszy często są mniej wrażliwi na wysokość opłat. No, większe znaczenie ma dla nich po prostu potencjalna stopa zwrotu albo zupełnie celu inwestycyjnego, który sobie założyli. No bo tak jak wcześniej wspomnieliśmy, no te opłaty, suma tych opłat w towarzystwie, przy tradycyjnych funduszach no jest wyższa znacząco niż w przypadku ETF-ów. I inwestorzy w fundusze tradycyjne to także często osoby mniej doświadczone, które cenią sobie wygodę i właśnie brak tej konieczności samodzielnego podejmowania decyzji i preferują po prostu aktywne zarządzanie portfelem przez profesjonalistów. No, aktywne w tym rozumieniu, że nie my jako inwestorzy aktywnie dobieramy jakby skład tego portfela, klasa aktywów i tak dalej, nie o to chodzi. Aktywne z punktu widzenia tego, że no, zarządzający portfelem rebalansuje ten portfel raz na jakiś czas, dobiera, sprzedaje z portfela spółki, dokupuje nowe spółki, bo dokupuje akcji spółek, które już trzyma w portfelu. Chodzi o takie aktywne zarządzanie. No i teraz, no właśnie, to jest slajd, który przed sekundką omówiłem, tak? Czyli ta różnica między profilem inwestora ETF a TFI. No i teraz jakby jakie są prognozy też na obecny rok i jeszcze przyszły, nadchodzący. No, prognozy wskazują, że aktywa ETF-ów powinny przekroczyć miliard złotych jeszcze w tym roku, natomiast w przypadku tradycyjnych funduszy dalej będą rosnąć i prawdopodobnie przekroczą te 400 miliardów złotych jeszcze w tym roku. Można też się spodziewać, że dalsza dywersyfikacja oferty ETF-ów na polskim rynku oraz wprowadzenie przez towarzystwa produktów o niższych opłatach, żeby konkurować właśnie z rosnącym zainteresowaniem w ETF. I teraz Najważniejsze pytanie, kiedy wybrać ETF, a kiedy TFI, fundusz tradycyjny. No i tu już sobie właśnie omówiliśmy, ale to możemy jeszcze raz podsumować, że ETF wybrałbym, powiedzmy, ja, gdybym planował długoterminowe inwestowanie z naciskiem na niskie koszty. No koszty tutaj mogą zrobić kolosalną różnicę, szczególnie w tym horyzoncie długoterminowym, tak? Jeśli odkładam na emeryturę powiedzmy przez 20 lat, no każdy procent opłat ma ogromne znaczenie w tak długim terminie. Chcę precyzyjnej ekspozycji na określony rynek lub na określony sektor. To też jest ważne, no oczywiście tutaj ekspozycja może być właśnie na rynki, na regiony, na rynki rozwinięte, na rynki wschodzące, na określone sektory technologiczne, sektor wydobywczy i tak dalej. I potrzebuję też elastyczności, to znaczy mogę reagować na zmiany rynkowe w czasie rzeczywistym, kupować, sprzedawać kiedy chcę, jeśli będzie oczywiście taka potrzeba. No tutaj też dużo się mówi o tym, że też mówi się, no taka praktyka chyba jest po prostu rynkowa, że po prostu ludzie świadomie, którzy inwestują, szczególnie z ekspozycją na akcje, na instrumenty, klasy aktywów akcji, no tutaj ten długi horyzont czasowy jest właśnie istotny, żeby tego za bardzo nie ruszać, bo no ostatnie nawet wydarzenia, jak widzimy, no powodują, że i te ETF-y, i indeksy zaliczają spadki i firmy również z pewnych sektorów, nie ze wszystkich oczywiście. No ale tutaj jak popatrzymy sobie na szerszy obraz, na grafy sprzed 15-20 lat, no jednak ten nieustanny wzrost jest zachowany, stąd właśnie ta strategia, żeby trzymać to długoterminowo, jest bardzo ważna. Natomiast jeśli chodzi o tradycyjne fundusze, to jeszcze raz sobie powtórzmy, że ja gdybym miał wybierać, to by były dla mnie takie przesłanki, że preferuję aktywne zarządzanie, wierzę, że profesjonalny zarządzający może osiągnąć lepsze wyniki niż rynek, bo o to tutaj chodzi. Chcę dostępu do specjalistycznych klas aktywów. Tradycyjne fundusze często oferują strategie i aktywa niedostępne w formie ETF-ów. Jestem początkujący, nie mam rachunku maklerskiego, łatwiej mi kupić fundusz przez bank niż uczyć się obsługi platformy maklerskiej. No to akurat może nie jest jakiś mocny argument, no bo to jest naprawdę prosta rzecz. Jeśli potrafiłeś założyć rachunek bankowy, to założysz rachunek maklerski. I kluczowe wnioski z dzisiaj, jakbym to podsumował, no ETF oferują niższe koszty, większą elastyczność i transparentność. Tradycyjne fundusze dają dostęp do aktywnego zarządzania i do specjalistycznych strategii. Oczywiście wybór między tym a tym nie jest czarno-biały. To indywidualna decyzja każdego z nas, każdego inwestora, zależna od celów, doświadczenia i preferencji. To również można mieszać, tak? Ja sam osobiście mam i ETF-y, i mam również fundusze zainwestowane w fundusze tradycyjne.
Chciałbym jeszcze tylko na koniec poprosić, że jeśli uważacie, że ten materiał w jakiś sposób pomógł Wam zrozumieć i spełnił Wasze oczekiwania co do tego, jakie są właśnie kluczowe różnice między tradycyjnym funduszem a funduszem ETF, to żebyście też w komentarzach napisali, czy inwestujecie, jeśli tak, to czy w ETF-y, czy w fundusze tradycyjne, a może dopiero chcecie zacząć. Będzie to dla mnie również dobra wskazówka co do tego, jakiej treści filmów oczekujecie na przyszłość, a ja już dzisiaj Wam dziękuję bardzo i do usłyszenia.